Siema wszystkim. Mamy kolejny dzień. Chciałem wam pokazać, co jest w planie do zrobienia. Chwila. Oddalę trochę aparat. Już wam pokazuję. To jest ten trójkąt, który jest do zrobienia. Tak jak widzicie, cały trójkąt jest do wywalenia. Tu trzeba będzie też blachę wstawić. Tam już są blachy, które ja wstawiałem prędzej, więc tak to wygląda. To jest ten element. Tego trójkąta nie robię, bo jest, yy, to jest zbiornik na paliwo, musiałbym go wywalić, a jakoś mi się to nie uśmiecha, więc po prostu przeczyszczę, zakonserwuję w środku yy, do profili zamkniętych. Gdzieś tutaj wysmarujemy tą całą tą pastą, żeby to zabezpieczyć i, i tak to zostanie. Ale nie wiem, czy będzie teraz widać. Tu jest jeszcze jeden trójkąt, który jest cały zeżarty. Z nim niestety nic nie zrobię, więc tylko po prostu wydmucham i zakonserwuję go barankiem. I jeszcze mamy. I jeszcze do zrobienia jest to. Też tutaj, kurwa, przepraszam, też tutaj przy tym baku do grzebania jest. Więc tak to wygląda. Całe tutaj to wzmocnienie jest zeżarte. No i tam już później jest ok, ale mówię, ten trójkąt tutaj, ten trójkąt tutaj zostaje. Z nim nic nie robię, a z tym zobaczymy. Musiałbym później lewarek postawić z tej strony i podnieść busa, bo tak pracować jak teraz to się nie da. Zbiornik mi tu strasznie przeszkadza. Cała reszta jest, jest ok. Jest w miarę zdrowa, więc się wyczyści. No, <laughs> tak to wygląda. W pierwszej kolejności bierzemy się, bierzemy się za to. Tu go wytniemy całego, później tą blachę wytniemy. Stawimy najpierw tą blachę tutaj. Do tego dołożymy trójkąt i tu będzie temat zamknięty. Potem czyszczę wszystko i sikam barankiem, żeby tu mieć zamknięte. Tam jest ta blacha, którą stawialiśmy ostatnio. Tu jeszcze trzeba też baranka dosikać, bo nie, nie było widać za bardzo. Widać, że są prześwity. Tu zakonserwujemy w środku później. Tam te wszystkie profile, które są, też się do środka siknie, zakonserwuję, żeby nic nie żarło. No i tyle. Najważniejsze, żeby to zrobić. I później będziemy myśleć z tamtej strony baków. Nie uśmiecha mi się przy rurkach od paliwa i w ogóle spawać, ale no tak nie możemy tam zostawić. Więc no ten jeden tutaj zostanie, a nie ruszam, a tamto, co wam pokazywałem przed chwilą, to zrobimy. Więc biorę się za to. Zobaczymy, co tu wyjdzie. O, tu już widzicie, jest ta blacha, którą wstawiałem poprzednio z drugiej strony, jak robiłem cały ten słupek. Więc yy, co? Wycinam. Tu wycinam, stawiam pierwszą blachę, później stawiam trójkąt i, i konserwujemy. Zobaczymy, ile dzisiaj uda się zrobić. Może się uda tutaj zakonserwować Całą tą stronę przynajmniej było już yy, z głowy, a później przejdziemy na drugą stronę. Tam jest cała blacha pod spodem do wstawienia od progu bez zażarta. Więc powoli, powoli będziemy się przesuwać. No, jeszcze dla ciekawskich, nie wiem co się stało. Podniosłem tutaj na lewarku yy, z busa z tej strony. Tam mi zaczął chyba płyn hamulcowy wyciekać, bo widzę, że koło jest mokre. Nie wiem, później zobaczę. Nie mam pojęcia dlaczego, czy od tego, że jest przechylone. Dziwna sprawa. Zobaczymy. Słuchajcie, zaraz wam pokażę, jak to wygląda z drugiej strony. Tu już przygotowałem taką łatkę z nadspawaną kawałkiem płaskownika, więc będzie robił tu za bruk, bo musiałem ten kawałek tu progu, o, tu widać, wyciąć. Wszystko było zgnite, giętkie. No więc to wygląda teraz tak. Tak to wygląda. Jest wycięty ten trójkąt. To wszystko, co było tutaj zgnite, dziurawe, to wyciąłem. Teraz tak. Patrzcie, teraz to przyjdzie tu. O. To przyjdzie tu. Nie będę się tam bawił, żeby dopasować do otworu, więc nadspawam nad. Tu jest trochę pogrubiony ten próg, tu będzie wszystko ściśnięte. Masą później jeszcze przejechane, więc tak to tutaj będzie wyglądać, ta reparaturka. I do to później przyjdzie ten trójkąt. Przynajmniej fajnie będzie się spawać, bo, bo to jest yy, świeża blacha, więc nie będzie palić. Teraz tylko tą blachę trzeba tutaj zamocować i potem bawimy się z tym trójkątem. Jeszcze z trójkątem nie będzie problemu, bo zrobię go lekko węższego, wsadzę go w środek, tak jak tam, obspawam, zrobię masą i, i można później bawić się barankiem. Więc tak to wygląda. No tu jak widzicie jest, no jest pognite, tu jest to, co ja już porobiłem z tamtej strony, tu tak samo jest ta blacha. Eee, zaspawam, zamknę, z drugiej strony później tutaj siknę do środka tym na konserwację profili. Eee, jeszcze potem wsadzę pistolet, barankiem też yy, zasikam, więc yy, no myślę, że po zrobieniu tego jeszcze kilka lat auto posłuży. No, no i tak to wygląda. Będę miał wstawioną łatkę, to Wam pokażę. Słuchajcie, mamy już tutaj trójkąt gotowy, który za chwilę będzie spawany w tamto miejsce. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. O, tutaj wygląda to tak. Próg zreperowany. Już Wam pokazuję, czekajcie, lampkę zostawimy. O, i wygląda to tak. Blacha jest stawiona yy, punktowo cyknięta, więc yy, no. Teraz składamy w środek ten trójkąt.
Muszę przebrać to w dobrą stronę. No, tam go w środek wsadzę, wyprostuję, obspawam i będzie, i będzie elegancko. O, w tą stronę. Tak, tak go wsadzimy. Obspawamy później. No, masą wszędzie tu przejedziemy. Nie ma co więcej spawać, bo to i tak tam gdzieś pali, więc oczyszczę to później szczotką, masą przejadę. Tu wszędzie ranty pozabezpieczam, baranek i zamykamy temat. Słuchajcie, yy, mamy wstawione. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Tylko tą lampkę, bo nam świeci. O, już jest masą też przyciągnięte, więc tutaj jest już tak. Tak przyjdzie jeszcze barankiem yy, siknięte, bo trochę musiałem zeszlifować przedtem. A z drugiej strony mamy tak, nie patrzcie na to, że jest namuzgane, bo to i tak będzie przykryte. Ważne, żeby było szczelne, wszystkie łączenia są przejechane. Widzicie? Czekajcie, z tej strony wam pokażę jeszcze. O, z tej strony też jest przejechane, więc zaraz będziemy to wszystko tutaj zabezpieczać barankiem, już trochę podeschnie. Tak z dwadzieścia minut dam. No i zasikamy to grubo barankiem, pojedziemy w tamtą stronę, tutaj zrobimy cały ten spód, tak żeby jutro w następnej kolejności zająć się kolejnym tam elementem. Słuchajcie, na dzisiaj już koniec. Yy, wstawione, zapsikane yy, barankiem. Tu mamy ten trójkąt, co jest wstawiony świeży. Tak jak widzicie, jest wszystko zasikane barankiem. Tamta strona będzie do roboty. Już wam pokażę, dokąd jest zrobione. O, tu jest zabezpieczone już. Tu też. Tu gdzie sięgłem, jest też zabezpieczone. Powiem wam, że masakra tutaj przy tym zbiorniku, bo nie idzie się nigdzie wkomponować. To wygląda tak. Tu jest ten trójkąt, który zostaje, jest też zapsikany. Tu jest ten świeży, który wstawiłem. Tutaj, jak teraz widzicie. No, jest w miarę zakonserwowane, więc myślę, że naprawdę starczy na długi czas. Nie żałuję baranka. Tu jest, nie wiem, czy tu będzie widać, ale tu jest gdzieś jeden trójkąt, który jest, o ten tu. Chyba ten. Jest zeżarty.
O, teraz widać, jest zeżarty, ale jest za zbiornikiem, więc nie będę tutaj nic rzeźbił. Mocno go zasikałem barankiem. Nic więcej tam nie wymyślę, bo nie chce mi się ściągać baku. Już aż takiego remontu to nie robimy. No i jutro zabieramy się za ten tu element. Ale powiem wam szczerze, że nie mam jeszcze pomysłu na niego. Nie wiem, czy go po prostu nie wytnę. Nie stworzę jakiegoś podobnego yy, z blachy tutaj sobie na ziemi. A później tylko wspawam cały element na gotowo. Bo tu jest, o tak jak widzicie, jakieś poszerzenia, pogrubienia. Yy, no jest zgnite. Tam jeszcze rura wychodzi od, yy, od tego, od wlewu, więc no kurczę, trochę słabo. Słabo to widzę wszystko. Ale no trzeba coś z tym zrobić, bo to jest tutaj mocno dosyć zgnite. I to jest, i to by był chyba już ostatni element yy, na tej stronie. Tam jeszcze coś jest na końcówce, ale to zobaczymy później. No, także tak jak widzicie, tutaj już nie, psika, nie sikałem barankiem, bo po pierwsze mi się skończył, a po drugie tu będę jutro rzeźbił. Podniosę sobie przód, więc myślę, że będzie dostęp w miarę ok. No, no i tak to wygląda. Tu jeszcze resztkę. Resztkę yy, też wypsikałem. Tu muszę otwór przewiercić w tym miejscu. Tu jest otwór do plastiku. No, no i tak to wygląda. Ech, powiem wam, że już czasami mi się nie chce. Że już czasami mi się nie chce. No ale jak powiedziałem A, to trzeba powiedzieć i B. Więc no powoli jedziemy. I tak już jest fajnie, bo już mamy raz, dwa, trzy, cztery, cztery yy, trójkąty wstawione. Plus tutaj podłoga. Więc zrobimy tamto jutro i zabieramy się na, za tamtą stronę. Dobra, tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Narka.